Już nagrywam. Tylko tam się szumi coś jeszcze w tle.
Woda, no.
Woda się szumi.
Wyłączyć?
Nie, no nie, niech sobie szumi.
Zaraz przestanie.
To możemy zaczekać.
Właśnie chciałem, żeby tam nie szumiała, więc ją włączyłem od razu.
Mhm.
Żebyśmy tam nie czekali. Bziu, bziu. Co to za bziu, bziu do mnie pisze? O, Mateusz Zimnoch mnie obserwuje. Dobrze, bo szkoda minut. To co, pod- podobał Ci się ten French press?
No to co? No tak, French press spoko.
Lepszy niż szklanka?
Yy, wiesz co, podobny do szklanki, no ale chyba fajniejszy w sumie. Jakby nie trzeba było go tak rozkręcać za każdym razem do mycia, ale ja jednak lubię klarowne kawy. Bardziej.
No właśnie. I na obie te rzeczy jest cudowne rozwiązanie w postaci papierowego filtra.
No. Mhm. Tylko że to już są fancy metody, to już są jakieś tam drippery i tym podobne.
A przede wszystkim troszkę mniej spopularyzowane u nas, bo tutaj wracamy do historii i słynnej legendy pani Melity Benz, która to nie chciała pić, tak jak ty, <laughs> kawy z fusami i wykorzystała sączek chemiczny, taki w sensie laboratoryjny, do, do przecedzenia kawy. No i tak, tak głosi legenda, że tak się zaczęła historia kaw przelewowych filtrowanych przez papierowe filtry. I od tejże pani Melity cały czas firma, słynna firma Melita, która robi sprzęty i filtry. I dripery ręczne też, aczkolwiek u nas gdzieś to odeszło. Było na początku lat dziewięćdziesiątych minionego stulecia, ale nie mieliśmy wtedy kawy, która się do tego nadawała i wszyscy uznali, że ta metoda jest zła, a to kawa była zła. <laughs> A teraz te metody wracają, no ale właśnie nie są jakoś super popularne, więc też nie, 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 nie uczymy się w domu y, za małego, jak to polewać, jaką tą kawę i jak to działa. Na szczęście są prostsze rzeczy.
Jakie? Jakie prostsze rzeczy?
Sprytne! Sprytne. Sprytne i tak, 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 tak właśnie się nazywają, to znaczy clever. Clever jest taką sprytną rzeczą, żeby sobie łatwo, sprytnie, szybko zaparzyć kawkę klarowną, filtrowaną przez papier, a jednocześnie się z tym dużo nie bawić, nie inwestować dodatkowo w sprzęt, w konewkę, nie uczyć się tych wszystkich metod, jak polewać, a jak nie polewać, a że tu błąd. Jest naprawdę sprytnie.
Czyli po prostu się wlewa wodę, czeka i się robi wszystko samo?
No,
No dobra.
chodź ci pokażę.
To mnie przekonałeś teraz.
<laughs> E, tutaj mam taki mały klewerek.
No ale to wygląda jak po prostu jak taki zwykły dripper.
E, tak, na pierwszy rzut oka tak wygląda, z takim śmiesznym kosmicznym dołem. E, różnica polega na tym, że tutaj mamy na dole zaworek.
Mhm.
I y, oczywiście tutaj do tego są też papierowe filtry. E,
No czekaj, czekaj, ale zaworek, czyli po co on jest, że on w nim może stać woda cały czas, a jak się naciśnie?
do, do właśnie... No właśnie, cały patent polega na tym, że dopóki to sobie stoi na płaskim, to jest to po prostu naczynie, tak jak to naczynie, ale jeśli to naczynie stoi na tym naczyniu, to już nie jest naczyniem, tylko dripperem. Bo teraz ten zaworek się otwiera i mamy pełny przepływ. E, więc de facto, dopóki mamy pojemniczek zamknięty typu French press, to ta kawka się tam parzy nadal w pełni imersyjnie, czyli w pełni zalana. E, a gdy już uznamy, że jest zaparzona, to zamiast przeciskać tłoczka, po prostu stawiamy na dzbanek i wszystko się przelewa w dół przez papier, więc jest od razu klarowne.
Czyli to jest trochę French press z dodanym filtrem papierowym.
Trochę tak jest, no. E, na pewno jeśli chodzi o sam tryb użytkowania, to tak jest, bo wymaga od Ciebie bardzo podobnych czynności, czyli zmielić kawę, nalać wodę. Natomiast nie do końca już y, będą te podobieństwa aż tak blisko siebie, jeśli chodzi o smak kawy.
No bo jednak się przelewa.
Bo jednak jest ten papier i jednak się przelewa. A to przelewanie znowu powoduje, że mamy jakiś tam ruch cząsteczek wody, które opłukują te ziarenka kawowe i wydobywa się więcej szybciej, dlatego będzie szybciej. Czyli
No a w porównaniu z takim tradycyjnym dripem jakimś V sześćdziesiąt, gdzie trzeba polewać i umieć rzeczy, to w smaku kawka będzie podobna, czy, czy zupełnie to jest co innego?
o wiele będziemy tutaj bliżej. Będziemy bliżej tych wszystkich metod przelewowych z zastosowaniem papierowego filtra niż tych metod, gdzie tego papierowego filtra nie ma, no bo to jednak ten papier robi różnicę. On zatrzymuje te wszystkie brudki, on zatrzymuje trochę tłuszczy, on zatrzymuje też poniekąd trochę tych substancji drażniących z kawy, więc jeśli ktoś ma bardziej delikatny żołądek wrażliwy na kawkę, to lepiej, żeby pił z wykorzystaniem papierowego filtra, bo część tych rzeczy zostanie na papierze. No i to też jest wspaniałe, jeśli chodzi o samo czy-, czyszczenie i mycie, no bo po prostu wyrzucamy ten filtr. E, może trochę mniej wspaniałe, jeśli chodzi o produkcję śmieci, ale te filtry i tak się powinny rozłożyć, więc, więc to nie jest jakiś duży problem.
No dobra, jakie filtry pod to podchodzą? Bo ja widzę, że to ma takie...
To ma taki kształt tradycyjnego trapezowego filtra, jak do zwykłych ekspresów przelewowych i mogą to być na przykład, to jest ma-, mały klewer, są też większe klewery, więc mam małe filtry, do większego pasuje ten większy e, i to powinno zadziałać jak najbardziej. Chyba mam dwa, tak, mam dwa.
Tu oczywiście można się bawić w tradycyjnie tutaj zaginanie, tak jak każda instrukcja pokazuje.
Tak to pokazuje, że w ogóle tego nie widać.
<laughs>
Najpierw w dół, potem bok.
Instrukcja nakazuje zagiąć te, te, te zgrzewy, te stłoczenia, bo tam nie ma żadnego kleju ani zgrzania, tylko to jest po prostu tak zatłoczone ze sobą.
Mhm.
Instrukcja mówi, żeby tak robić, natomiast jak tego nie zrobisz, to też się nic nie stanie, po prostu ten filtr się trochę inaczej będzie chciał układać na dole.
Dobra, czyli mamy ten filtr zgięty bądź nie.
I go wkładamy do dripperka, do klewerka, nieważne czy to jest dzbanek, czy nie dzbanek.
Mhm.
Możemy się bawić w przelewanie, możemy się nie bawić w przelewanie, to oczywiście zależy od tego głównie nasz poziom puryzmu i zaufania do filtrów. Jeśli ufamy filtrom, to, to nie musimy się w to bawić.
Bo to przerwanie w sumie ja nie wiem do końca po co jest. Po to, żeby pozbawić się jakiegoś papierowego posmaku?
Taka jest oficjalna legenda, natomiast jak filtry są dobrej jakości, to tego ich aromatu jest bardzo, bardzo mało i w kawie to jest naprawdę trudno wyczuć.
A to, że na przykład ten filtr się ułoży dobrze w dripperze, to...
A to już jest trochę ważniejsze, natomiast tutaj nie do końca nam na tym zależy, bo i tak to zalejemy do pełna.
No dobra.
W przypadku metod przelewowych, żeby to się ładnie równo ułożyło i ładnie równo parzyło, to tak, a tutaj najpierw mamy pełną imersję, więc niekoniecznie nam na tym zależy. Natomiast mm, od tych filtrów wolę standardowe filtry do V sześćdziesiąt.
No ale one mają taki szpic na dole.
Tak jest. Nie pasują.
<laughs> No właśnie. Czyli ty sobie lubisz utrudniać życie ogólnie.
Yy, nie lubię sobie ułatwiać, ja te filtry po prostu mam w domu. <laughs>
Ale one są, po prostu masz je w domu, czy są też lepsze twoim zdaniem?
Yy, troszkę wolniej się zapychają, troszkę lepiej tą kawkę filtrują. Nie jest to duża różnica, ale po co kupować dwa rodzaje filtrów do dwóch różnych dripperów, jak te już mam? Więc jeśli te już masz, yy, albo po prostu chcesz sprawdzić, jaka jest różnica, albo trudno ci znaleźć takie, bo te, tych małych jest naprawdę mało na rynku, yy, to bierzemy po prostu standardową dwójkę do V sześćdziesiąt, zaginamy tutaj z brzegu tak z dwa trzy centymetry, a tutaj do dzióbka. Masz to?
No. Czyli zmieniamy kąt tego filtra jakby.
Skracamy po prostu górę. Nie skracamy dołu, skracamy górę, a potem dół do tyłu zawijamy w trapez i mamy to, co tu.
Mhm. Okej.
Łatwe, proste, działa.
Łatwe, proste. Czy działa, to zaraz się przekonamy.
Działa i nawet jest w stanie się ładniej tutaj równo rozłożyć, bo jest troszeczkę większy.
Mhm.
Mamy ten zapas, możemy sobie go tutaj porównać. Yy, można tak, można tak. Czemu nie? <laughs> No i cóż, no pozostaje nam spełnić resztę warunków, czyli wodę i kawę.
Tutaj mamy małego Clevera, czyli tu ile wejdzie kawy?
On nominalnie po brzegi ma trzysta mililitrów, no ale wtedy będzie ciężko zamieszać, będzie ciężko go postawić, żeby nie wylać, więc lepiej sobie troszkę to zmniejszyć, powiedzmy do dwustu pięćdziesięciu, dwustu czterdziestu gramów.
Okej.
Ten duży jest do pół litra, więc takie czterysta, czterysta trzydzieści tam się parzy całkiem wygodnie. Jeśli byśmy chcieli dwieście pięćdziesiąt zaparzyć, no to potrzebujemy standardowe sześć na sto, piętnaście gramów kawy, tak jest.
Czyli piętnaście gram.
No i cóż, no yy, właśnie, powiedziałem, że będzie szybciej. Yy, ja generalnie staram się zaparzyć tak, żeby po minucie, minuta piętnaście gdzieś tak zamieszać i potem postawić i to sobie ścieka i z reguły kończę na dwie, trzy minuty.
Ale to jest twój jakby autorski przepis, czy to jest oficjalna wersja?
To jest autorski, to jest zdecydowanie za duże słowo. <laughs> To wynikło z moich doświadczeń z Cleverem. Oficjalnie na opakowaniu mamy taki przepis, który mówi nam gdzieś o czterech, trzech minutach samego zaparzania, a dopiero potem postawieniu. Dla mnie to było za długo, za gorzkie, nie do końca wydobywało z kawy to, co chciałem. Skróciłem to adekwatnie do, do, do wyników, jak ta kawka smakowała i wyszło mi, że, że w zasadzie wystarczy sam, minuta tej, tej pełnej imersji. I to prze, przelewanie się tej kawki przez filtr przez kolejną minutę w zasadzie wystarcza, żeby to było dobrze zaparzone i smaczne.
Dobra, to jakie mielenie?
No i właśnie, znowu będzie nie za grubo, nie za drobno. <laughs>
Mhm. <laughs> Dla odmiany.
W zasadzie myślę, że możemy zostać z tym samym mieleniem, bo to jest mały dripperek, czyli z tym samym co do French pressu, z tym samym co do szklanki, tak, cały czas oscylujemy w okolicach klasycznego cukru.
Ale z tym samym, to znaczy z jakim? Jak do Frencha? Okej. Mhm.
Zwykły, klasyczny cukier, takie mniej więcej drobiny. Dlaczego tak? No bo to przelewanie jednak jest w stanie przy tym krótszym czasie wydobyć tyle samo z kawki, co przy zwykłym, standardowym staniu we French pressie działo się w pięć minut, to tu się wydarzy w dwie trzy minuty.
E, Okej, czyli bez y, przelewania, a co, preinfuzja jakaś tutaj następuje, czy nie?
Ha, nie ma, nadal nic takiego nie ma, po prostu zalewamy.
Po prostu.
Po prostu zalewamy. I też nie musisz się specjalnie martwić, czy to jest ładnie równo, czy nierówno, no bo zaraz to wszystko dostanie wody, po prostu.
Mhm.
Eee, standardowe dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt sześć stopni, w zależności od kawy. Stoper oczywiście się przyda, ale co jest piękne, skoro wiemy, że tutaj się mieści te trzysta do dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody, e, mamy jakąś łyżkę, miarkę i sobie zmielimy tą kawę y, tym, to ja nawet nie potrzebuję wagi po dwóch, trzech zalaniach, po prostu wiem, że mniej więcej tyle wody i to będzie spoko, nie? E, no to cóż.
Czyli tak naprawdę nie potrzebujemy konewki, nie potrzebujemy wagi,
Konewka jest w ogóle niepotrzebna, tu może być normalny impet czajnika, nawet lepiej, wszystko się ładnie od razu wymiesza.
ale potrzebujemy stoper.
Stoper się przyda, bo ten czas jest jednak krótki, więc tutaj pół minuty w tą czy w tą już zrobi różnicę.
Ale stoper każdy ma. Dobra.
Ale stoper mamy w każdym, w zasadzie wystarczy nam zegarek na ścianie ze wskazówkami. Ja sobie teraz odpalam, nalewam te dwieście pięćdziesiąt gramów wody. Pamiętając, że waga zawsze ma jakieś opóźnienie, więc łatwo też przesadzić. Też widać, że filtr nam się kończy, po prostu zaraz będziemy z kawką powyżej filtra, więc ciężko nalać więcej.
No wyszło akurat dwieście pięćdziesiąt.
Idealnie. No i to nam zajęło jakieś piętnaście sekund. Teraz nam się przyda łyżka cuppingowa czy zwykła. Nie ma to znaczenia, <laughs> jaką łyżką mieszasz kawę. Po minucie po prostu sobie to mieszam, żeby ta krasta, która się utrzymuje dwutlenkiem węgla na powierzchni, miała szansę opaść też na dno.
Ja lubię mieszadełko z Aeropressu bardzo do tego.
Ja też je lubię do różnych rzeczy. Jest fajne, bo nie jest ostre w żadnym momencie i ciężko nim zadrzeć filtr. Ale tutaj najczęściej łamię po prostu z przyzwyczajeń cuppingowo.
Mhm.
Można sobie też powąchać.
Czyli tak jak przy szklance.
Tak. No i cóż, dajmy teraz jeszcze chwilkę, żeby część tych ziarenek miała szansę opaść i tak minuta piętnaście z reguły stawiam na jakikolwiek dzbanek, który zwolni nam zawór. Uwaga, to jest teraz. No i to jest wszystko, co mamy zrobić.
Czyli on nie może być za szeroki, bo inaczej to się nie uda.
Tak, on nie może być za szeroki, natomiast jak będzie bardzo wąski, no to będzie po prostu niestabilnie. Trzeba uważać, żeby nie spadło. Tyle. Bardzo fajna metoda, bardzo prosta metoda, dająca bardzo powtarzalne efekty. Bardzo mało rzeczy jesteśmy w stanie tutaj zepsuć, bardzo mało dodatkowych rzeczy potrzebujemy, bo wagę możemy zastąpić miarką do, do, do odmierzania ziaren kawy. E, ilość wody możemy właśnie albo lać do pełna, albo odmierzyć sobie gdzieś wcześniej mililitry w jakimś innym dzbanuszku.
Ale to się dosyć szybko przelało.
No, jesteśmy na dwa.
Aha, okej. I coś tu jeszcze zostało, no dobra.
Tak, tak. To, że początek idzie szybciej, to jest normalne.
Czyli to ma być... Yy...
Wtedy mamy duży impet wody, większe ciśnienie słupa.
Okej. To sumarycznie ile to ma trwać?
Yy, nie do...
Trzy minuty?
No między dwie trzy minuty. No.
Okej.
Z reguły takie dwa piętnaście, dwa trzydzieści tak mi wychodzi. To się wydaje, że to jest krótko, ale ta dosyć drobno zmielona kawa spokojnie się tutaj w tym broni. A to nadal jeszcze kapie, a zawsze, zawsze ten początek będzie szybki i będzie się wydawało, ojej, za szybko. Nie, jak ten filtr się troszkę zapcha tymi drobinami kawki, to, to zwolni na koniec, a to też jest ważne, to co teraz sobie kapie. Można oczywiście sobie sprawdzić, jak to smakuje bez tego i ściągnąć sobie na drugi dzbanek. Czasem może być lepiej, ale z reguły warto poczekać i teraz widać, że jest ładnie i, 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 i sucho. I to jesteśmy w okolicach dwa pięćdziesiąt, dwa czterdzieści. I teraz widać też coś, co ludzie bardzo starają się osiągnąć przy metodach ręcznych przelewowych, żeby ta cała kawa była płaska na dnie. Tutaj się to zrobiło po prostu samo. A to świadczy o tym, że cała kawa się zaparzała równo, że prawie wszystkie drobiny dostały dokładnie ten sam kontakt z wodą.
No tak, no bo tu nie było w sumie ingerencji specjalnej z naszej strony, więc...
Tak, bardzo trudno zrobić tutaj coś takiego, że część kawy dostaje wodę wcześniej, a część dostaje ją później. Dlatego Clever jest sprytny. <laughs> Ta nazwa też jest sprytna. Bo gwarantuje nam, że, że ta kawka się po prostu fajnie zaparzy.
Używasz na co dzień?
Bardzo często używam, jak robię Irish, bo daje mi to tą minutkę na zrobienie innych rzeczy, a też napar z Clevera, jak sobie troszeczkę drobniej zmielisz, jest taki bardziej intensywny, bardziej mm, jak, nie wiem, ściśnięty, mocniejszy. No mocniejszy to jest złe słowo. <clears throat> Myślę, że <clears throat> jednocześnie klarowny i intensywny.
Mhm.
To, to będą te dwie rzeczy. Bo jak sobie zobaczysz, nie wiem, czy to widać, gdzie, gdzie, gdzie masz światło, żeby podświetlić, yy, to on jest po prostu w stu procentach klarowny. Nie? Tu się nic nie wydarzyło. Tu już mamy tą przeźroczystą bursztynowo-brązową kawkę, nie czarną. No i cóż, no, raz, dwa, trzy gotowe. No i, i piękna rzecz. Yy, to samo czyszczenie to jest po prostu wyrzuć filtr papierowy. Yy. <clears throat> Zeznania świadków mówią, że do kompostownika można. Ja nie sprawdzałem jeszcze. Nie mam kompostownika. No i przelać się po prostu wodą, umyć w środku.
A te uszczelki tam w tym zaworku, to nie trzeba tego domyć?
Na co dzień nie trzeba, co jakiś czas jak najbardziej warto. Tu czekaj, wyrzućmy do kosza filterek. Zniknę na momencik, bo kosz uciekł. <laughs> Yy, no tu zostaje jakaś reszteczka kawy, to zawsze jakieś krople zostaną. Także to też warto pamiętać, że jak masz jakąś szmatkę w kuchni, to nie stawiaj sobie go na szmatce, bo to z reguły rozszczelnia zawór i cała szmatka będzie zalana kawą. On musi stać na płaskim, na tych nóżkach, wtedy mamy gwarancję, że nic nie kapie. No i na co dzień wystarczy go umyć jak standardowy kubek, ale jeśli byśmy chcieli zobaczyć, co tam się dzieje w środku, to wystarczy nacisnąć ten zaworek i tu nam wychodzi cały ten... I ta uszczelka też się wyciąga, więc jesteśmy w stanie sobie ją dokładnie umyć, jeśli trzeba, wyczyścić z jakichś tam osadów kawowych. Jeśli to wszystko nie pomoże, takie zwykłe mycie, no to oczywiście zawsze można zastosować jakąś chemię do kawy. E, wszystkie one, nieważne co, kup-, co kupisz, e, składają się głównie z intensywnej zasady, czyli najprościej rzecz biorąc możesz kupić sodę oczyszczoną w sklepie. Zrobić roztwór sody, zalać wrzątkiem, a potem dobrze wypłukać. That's it.
Dobra, czy to ma jakąś...
Wow!
<laughs> czy to urządzonko ma jakąś wadę? Bo na razie to brzmi dosyć tak, powiedziałbym, fantastycznie, że wszystko się dzieje samo.
Czy to ma jakąś wadę? Kurde, no. To jest dobre pytanie, czy to ma jakąś wadę. Nie wiem, jaką może mieć wadę. No, objętość zawsze jest jakąś wadą. Eee, no bo jak sobie wlejesz po brzegi, to, to ciężko jest to postawić. Eee, fajne jest też to, że jak ci się znudzi ta zwykła, prosta metoda, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby jednak zainwestować w tę konewkę i już na tym samym driperku, który wczoraj nie wymagał konewki, postawić sobie go od razu otwartego na dzbanku i trenować polewanie. Można. Czemuż by nie, więc kolejna zaleta, nie wymyśliłem wady.
Czyli nie ma wady.
Yy, no może wadą jest trochę cena. Mogłoby...
No, to, to miałem na myśli. Znaczy nie no, z jednej strony nie musimy tych wszystkich peryferyjnych rzeczy, właśnie konewki, wagi i tak dalej kupować, więc w sumie to wychodzi taniej, ale...
Cena zawsze jest taką wadą, że ciężko powiedzieć, czy to jest wada, czy nie. Chcesz kawy?
Mhm.
Eee, no bo co, co to jest wada ceny? Fajnie by było, jakby kawałek plastiku nie kosztował tyle pieniędzy. Eee, tyle to jest w okolicach szeroko pojętych stu złotych. Eee, z drugiej strony, no, za tę sprytną technologię, <laughs> która jest po prostu, e, no czemu by jednak nie zapłacić? A to, czy to jest plastik, czy to źle, no dla mnie to jest generalnie dobrze do kawki. Jeśli to są dobrej jakości plastiki, to one mają tę zaletę, że przejmują bardzo mało temperatury same w sobie. E, nie oddają od siebie aromatów, jeśli są dobrej jakości. E, no i służą nam długo. Trudniej jest to potłuc mimo wszystko. Więc ta, ta, ta ciągłość użytkowania jest spoko, jakość parzenia jest super. Mm.
No więc chciałoby się, żeby te kawałki plastiku były trochę tańsze, no ale to też nie są jakieś wielkie pieniądze. Jak sobie porównamy te ceny do cenów ekspresów, to i tak jesteśmy grubo do przodu.
No dobra, to próbujemy.
Na pewno powszechność i dostępność jest jakimś rodzajem wady, no bo nie ma go w każdym sklepie. Ale większość kawowych sprzętów nie jest ogólnodostępna. Musimy poszukać w sklepach dla kawoszy.
A zarąbiste to jest.
No.